Cześć, chciałam Wam dzisiaj pokazać dwie prace, jakie zrobiłam. Jest to album w formie gatefold, tak to się chyba nazywa ta forma albumu. I taka karteczka zrobiona ze ścinek. Ogólnie album i ta kartka to zostały zrobione z tak naprawdę resztek, które mi zostały po zrobieniu albumu na osiemnastkę. No i postanowiłam to wykorzystać. Także takie coś mi powstało. Może zacznijmy od karteczki. Kartka jest właśnie robiona ze skrawków papieru. Tutaj mamy powycinane dziurkaczem z EK Tools. Takie wzorki potuszowane troszkę. Tutaj mamy koronkę. I tutaj też mamy koronkę. Nie wiem, czy widać. Kilka kryształków. I tutaj taka kompozycja kwiatowa. Trochę kwiatków robiłam sama, ale z tego co widzę, to większość to są kupione kwiatki. Tutaj mamy taki wianuszek, trochę sznurka i kartka jest w formie DL. A kolekcja to jest Lemon Craft Forget Me Not. Tak wygląda karteczka. A album prezentuje się tak. W ogóle to jest pierwszy album w takiej formie. Pierwszy, który zrobiłam w takiej formie. Tutaj chyba te drewienka to jest kolekcja Yesterday, też z Lemon Crafta. I tak, tutaj na grzbiecie mamy takie dyndadełko z dwiema zawieszkami. Tutaj ogólnie album jest zamykany na magnes, ale dla bezpieczeństwa dałam jeszcze wstążeczkę. A tutaj jeszcze mamy taki metalowy element i dwa motylki. No i oczywiście narożniki dla zabezpieczenia rogów. I tak, otwieramy. Odsunę sobie tą karteczkę tylko. I tak, pierwsza strona to jest kieszeń dolna. I tutaj właśnie mamy ten dziurkacz z EK Tools i napis Ciesz się chwilą. I dwie maty na zdjęcia. Oczywiście będzie można włożyć nawet zdjęcia luzem do tej kieszonki. I trzy kryształki. Tutaj mamy matę na zdjęcie i napis Jesteś moim światem. Tutaj mamy belly band i napis Radosny dzień. Dwie maty i jedna książeczka.
Kolejna mata na zdjęcie. Ta mata na zdjęcie to jest na zdjęcie 10 na 10, czyli te instagramowe, ale ogólnie w albumie mieszczą się zdjęcia 9 na 13. I tutaj też napis szczęście i kilka kryształków. Kolejna strona to jest książeczka. Tutaj mamy wstążeczkę, za którą można pociągnąć, bo książeczka jest zamykana na magnes i też na dwa zdjęcia 10 na 10. I za książeczką wsadziłam jeszcze dwie takie maty na zdjęcia, te mniejsze 6 na 9. A tutaj mamy kieszonkę dolną. Tutaj po prostu wycięłam motyw z papieru i napis mnóstwo miłości i znowu te kryształki. Album ma tylko 3 strony, ale myślę, że pomieści sporo zdjęć. Tutaj kolejna mata na zdjęcie, ten moment. I znowu kieszeń, a w niej dwie maty. I jeszcze na tej kieszeni mamy kolejną książeczkę. Tutaj kilka kryształków i dwa miejsca na zdjęcie. Album zrobiłam dla koleżanki na urodziny. Tak samo tą karteczkę, także mam nadzieję, że jej się spodoba. Pewnie jak wrzucę filmik, to ona już go będzie miała u siebie, także mam nadzieję, że jej się spodoba. Dobra, i to chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki. No i zapraszam na kolejne moje filmiki. Pozdrawiam Was, pa!